Witam serdecznie. Blok czwarty, lekcja pierwsza, drukowanie zbiorcze. Tematem tego nagrania będzie zaprezentowanie Państwu, w jaki sposób szybko i łatwo drukujemy wiele układów jednocześnie, w jaki sposób można nimi zarządzać podczas wykonywania drukowania zbiorczego. Samą operację drukowania zbiorczego znajdziemy po naciśnięciu logo AutoCADa w lewym górnym rogu programu, następnie przejściu do karty Drukuj, a następnie wybraniu drugiej opcji, którą jest drukowanie zbiorcze. Należy zauważyć, że samo otwarcie opcji Opublikuj spowoduje odświeżenie poszczególnych układów, tak żeby wszystkie elementy rysunku znalazły się w odpowiednim stanie na układach, czy też w plikach już zewnętrznych po wykonaniu operacji drukowania. Należy odnotować również, że lista arkuszy przedstawionych w operacji Opublikuj, którą widzimy tutaj w tym oknie, zawiera wszystkie standardowo układy zebrane ze wszystkich otwartych rysunków. A więc mamy tutaj zarówno i przestrzeń modelu, czyli aktualnie wyświetlany obraz, jak i poszczególne wszystkie układy. Naszym zadaniem w tym materiale będzie wydrukowanie dokumentacji projektowej obiektu budowlanego, w którego skład wchodzą rzuty parteru, układ płyt stropowych, czy też różnego rodzaju przekroje, detale, jak i widoki elewacji. Będą to następujące siedem układów. Tak jak widzimy, oprócz nich widzimy pliki zawarte z drugiego pliku, jak i również przestrzeń modelu, układ jeden, układ dwa. Przyjrzyjmy się tym poszczególnym układom, na razie nie chcę drukować. Układ pierwszy, drugi, no nie są, widzimy, że nie są dograne. No to natomiast już od title sheet, tak, mamy wszystkie poszczególne układy przygotowane wraz z ustawieniem poszczególnych rzutni, ustawieniem skali tych rzutni. Można również zauważyć, że przy przeglądaniu tych układów czasami ich widoczność zmienia się, a więc widzimy poszczególne, niektóre czasami przy ustawieniu konkretnym część układów, które nie mieszczą się u nas na tej belce na dole, zostanie zwiniętych i zaprezentowanych w formie rozwijanego paska, takie, które widzą tutaj Państwo akurat na ekranie. Należy pamiętać o tym, że układy zbędne w takich przypadkach należy usuwać, przez co nie zobaczymy ich później. A więc mógłbym zaznaczyć teraz dwa pierwsze układy. Tutaj jako ciekawostkę wspomnę, że możemy wykorzystać do tego w celu zaznaczenia więcej niż jednego układu klawisz Shift, a więc naciskam na pierwszy układ, który chcę zaznaczyć, przytrzymuję klawisz Shift na klawiaturze, następnie klikam na drugi. Dwa układy w ten sposób będą zaznaczone. Mogę wybrać prawy przycisk myszy, a następnie opcję usuń. Zostanę upomniany o tym, że usunięcie układu jest opcją permanentną. I w ten sposób udało mi się dograć całą listę układów. Wszystkie układy, które widzimy tutaj na dole, są aktywne, mogę w łatwy sposób między nimi przeskakiwać, a co dzięki temu mogę wskazać je również w drugi sposób do wybrania, bo przypominam, przy zastosowaniu opcji drukuj, drukowanie zbiorcze zostaną wczytane również przestrzenie modelu, również inne pliki, no chyba że odznaczymy tutaj opcję wczytuj otwarte rysunki. Natomiast drugim sposobem rozpoczęcia drukowania zbiorczego jest zaznaczenie pierwszego układu, który chcemy drukować z listy tutaj na dole, następnie naciśnięcie klawisza Shift, zaznaczenie i wskazanie ostatniego układu. Tutaj w, zostały one podświetlone, wszystkie układy, które zostały zaznaczone, zostały podświetlone. Naciskam prawy przycisk myszy na jeden z nich dowolny, następnie mogę wybrać opcję publikuj wybrane układy i proszę odnotować fakt, że na liście nazwanych arkuszy widzimy tylko te, które były wskazane w ten sposób. Nie mamy tutaj przestrzeni modelu, jak i plików zawartych w innych rysunkach. Mimo wszystko wybiorę tą pierwszą metodę w celu zademonstrowania niektórych opcji. Gdybyśmy natomiast, korzystając z tej pierwszej opcji, chcieli usunąć lub zmienić kolejność przedstawionych układów, należy zaznaczyć elementy, które chcemy usunąć. Tutaj w celu do zaznaczenia bez kolejności nacisnąłem klawisz kontrol, aby doznaczyć za pomocą lewego przycisku myszy elementy, które chcę usunąć. Następnie mogę wskazać opcję usuń arkusze, wtedy zostaną one usunięte z tej listy. Mamy tutaj jeszcze opcję dodaj arkusze, wtedy wskazujemy konkretne arkusze, które chcielibyśmy dodać. Jeżeli kolejność naszych arkuszy nie zgadza się, możemy przesunąć je za pomocą tych tutaj dwóch przycisków. Możemy zmienić ich kolejność. Ja pozwolę je sobie teraz ustawić.
Myślę, że kolejność jest zadowalająca. Następnie tutaj chciałbym omówić jeszcze niektóre elementy, które znajdują się w opcji opublikuj. Lista arkuszy. Często w pracy projektanta korzysta się z listy arkuszy. Jest to zdefiniowana lista przedstawiająca arkusze, które będziemy chcieli drukować, czyli tak jak w tym przypadku mogło, mogła być to lista tych układów, które tutaj widzą Państwo na rysunku. I wtedy możemy wczytać taką listę. Program automatycznie usunie arkusze z tego okna, które nie znajdują się na naszej liście, a na naszej liście pozostaną tylko wskazane wcześniej. A więc w łatwy sposób możemy przeprowadzić, zmienić i ustawić odpowiednią kolejność tych arkuszy, jak i usunąć te zbędne z tego okna. Jeżeli stworzyliśmy taką listę, moglibyśmy ją zapisać listę arkuszy, a więc przy kolejnym drukowaniu, szczególnie ma to znaczenie, jeżeli pracujemy w biurze projektowym, a tworzymy dokumentację powtarzalną swojego rodzaju, czyli na przykład cały czas mamy tą samą listę arkusza, zmieniają się tylko klienci, konkretne rysunki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast sam układ arkuszy i ich kolejność jest powtarzalna. Opublikuj w. Kolejne ważne ustawienie. Możemy wybrać format pliku docelowego. Tutaj takie dwa ważne ustawienia. Ploter nazwany w ustawieniach strony, a więc każdy z naszych arkuszy mógł mieć jakieś określone ustawienia wydruku, a więc co go drukuje, czy też jest drukowany on do pliku, czy też trafia na, na, na przykład na urządzenie typu ploter. A więc jeżeli chcemy, żeby każda z tych stron, na przykład część z nich trafiły do pliku, a część z nich trafiły do urządzenia drukującego, możemy pozostawić te ustawienie, natomiast ja w tym przypadku wybiorę operację P D F, a więc wszystkie te pliki znajdą się, zostaną sprowadzone do pliku P D F o następujących ustawieniach. Tutaj w opcji publikowania możemy zobaczyć położenie, a więc gdzie będzie zapisywany nasz plik. Jeżeli ustawimy dodatkowo monit o nazwę, na następnym etapie, czyli w momencie, kiedy kliknęlibyśmy przycisk opublikuj, program i tak wyświetli ewentualne miejsce, a więc tą ścieżkę i będziemy mogli ewentualnie zmienić, ponieważ program i tak będzie nas prosił o nazwę. A więc jeżeli zostawimy tutaj opcję monit o nazwę, i tak jeszcze raz będziemy musieli określić położenie pliku, a więc położenie pliku zawarte w tym miejscu nie jest lokalizacją ostateczną zapisywanego przez nas pliku przy tych ustawieniach. Plik wieloarkuszowy, tutaj kolejne ważne ustawienie. Jeżeli chcemy, aby wszystkie arkusze wskazane w tym polu zostały sprowadzone do jednego pliku, który będzie posiadał po prostu wiele stron. Każda ze stron oczywiście będzie posiadała format ustawiony w ustawieniach wydruku poszczególnych tych arkuszy, a więc tutaj nic się nie zmienia. Zmiany wprowadzone w poszczególnych układach zostaną wprowadzone do pliku ostatecznego, czyli można tworzyć P D F-y, w których każda ze stron będzie posiadała inny format.
Albo możemy odznaczyć taką opcję i wtedy w jednym folderze, a więc w lokalizacji wskazanej w tym miejscu albo właśnie w kolejnej, jeżeli mamy ustawioną opcję monit o nazwę, w folderze wskazanym, czy też w lokalizacji wskazanej pojawi się wiele plików, a ich liczba będzie równa ilości układów dodanych na etapie tym tutaj, który wskazuje kursorem myszy. Niżej możemy określić jeszcze kilka elementów. Dołącz informację o warstwie, dzięki temu w konkretnych plikach P D F P D F ma możliwość wskazywania i dezaktywacji i aktywacji poszczególnych warstw, a więc jeżeli załączymy tą informację, będziemy mogli w stanie później zarządzać warstwami już z poziomu edycji plików P D F. Wskazuję OK. Opublikuj w tle, dzięki temu będziemy mogli cały czas pracować w programie, a program w prawym dolnym rogu będzie nas informował o statusie wydruku. Gdybyśmy chcieli dodać jakiś znak wodny, jakieś logo firmy, możemy również wskazać opcję dołącz znak wydruku, ale element ten zostanie załączony. Wybieram przycisk opublikuj. Tak jak mówiłem, program prosi nas o wskazanie lokalizacji. Określam tą lokalizację, określam nazwę, wybieram wybierz. Czy chcę zapisać bieżącą listę arkuszy? Program pyta o tą listę, którą omówiłem na etapie wcześniejszym. Nie chcę jej zapisać. Czasami jest to opcja przydatna, szczególnie w przypadku, kiedy doświadczą Państwo podczas wydruku jakieś błędy. Na przykład czasami pojawi się jakiś błąd, przez który lista nie zostanie stworzona, program nie będzie mógł ukończyć wydruku, a wtedy w przypadku kolejnego wejścia do drukowania zbiorczego znowu musimy określić kolejność. Jeżeli tutaj ta tutaj jest niewłaściwa, wtedy będziemy musieli znowu określić, jakie pliki wchodzą w skład wydruku, a więc tworzenie listy wtedy jak najbardziej ma sens. Ja wskazuję na tym etapie nie. Pliki jeszcze raz. Wykonywanie w tle, możemy wybrać opcję nie pokazuj tego komunikatu, dzięki czemu zaraz po wybraniu opcji opublikuj będziemy mogli wrócić do dalszej pracy, do upewniania się, że wszystko jest ok. Ikonka, która odpowiada za wydruk zbiorczy, widzimy ją w tym miejscu. Po najeżdżaniu na nią kursorem myszy z czasem zaobserwujemy poszczególne etapy pracy, tak jak widzimy teraz, publikacja arkusza jeden z siedmiu, a więc możemy za pomocą dwa z siedmiu i tak dalej, i tak dalej. Za pomocą najeżdżania na tą ikonkę możemy monitorować status naszego wydruku. Należy również odnotować fakt, że przy druku poszczególnych układów, czyli naciskając na prawy przycisk myszy, drukuj, określenie tego elementu i, i następnie, czyli wydruk pojedynczej strony, jest szybszy często. Czyli jeżeli mielibyśmy, załóżmy, do wydruku dwie strony, to myślę, że drukując każde z nich ręcznie, czyli naciskając druk, określając lokalizację, uda nam się zrobić to szybciej. Natomiast na pewno nie przy wydruku już większej ilości układów, na przykład tak wykonywania takiego zadania jak ja tutaj teraz. Zadanie wydruku i publikowania zostało zakończone. Postaram się odnaleźć nasz plik P D F i tak jak widzimy, tutaj przechodząc do warstw będziemy mogli włączać, wyłączać widoczność poszczególnych warstw, czyli informacja o warstwach została przekazana. Mamy wszystkie strony, tu widzimy, że ustawienie poszczególnych stron miało opcję monochrom, yy, przypis pisaków, tak? O tym ustawieniu mówię, a więc wydruk został stworzony jako czarno-biały, a więc informacje o kolorach nie zostały załączone. To tyle w, w tym materiale. Zapraszam do kolejnych lekcji. Dziękuję pięknie za uwagę.